Księżna Kate znowu znika z życia publicznego. Daniel Martyniuk pochwalił się prezentem na Dzień Ojca. Kinga Rusin musi pękać z dumy. Jej córka właśnie to ogłosiła. Księżna Kate znowu znika z życia publicznego. Daliśmy się uśpić. Rezygnacja z udziału w Royal Ascot to nie przypadek. Księżna Kate wyraźnie zmieniła podejście do życia publicznego. Ekspertka królewska ujawniła, co prawdopodobnie stoi za jej zniknięciem. osiemnastego czerwca media obiegły niepokojące doniesienia na temat księżnej Kate. Żona księcia Williama miała tego dnia wziąć udział w prestiżowych wyścigach konnych Royal Ascot, jednak Pałac Kensington niespodziewanie poinformował o zmianie planów. czterdziestotrzylatka postanowiła ograniczyć swoją aktywność publiczną, co natychmiast wywołało falę spekulacji na temat jej stanu zdrowia i dalszych planów. Teraz w sprawie pojawiły się nowe informacje, rzucające nowe światło na decyzję księżnej Kate. Księżna Kate ogranicza udział w życiu publicznym. Słucha swojego ciała, zamiast starać się zadowolić innych. Jak donosi magazyn Hello, powołując się na ekspertkę królewską Ingrid Seward, Kate zdecydowała się działać ostrożniej i na własnych warunkach. Po trudnym okresie związanym z leczeniem nowotworu, księżna zmieniła priorytety. Teraz na pierwszym miejscu stawia zdrowie, rodzinę i dobre samopoczucie. Jej priorytety się zmieniły i słucha swojego ciała, zamiast starać się zadowolić innych. Musi być wobec siebie konsekwentna i powiedzieć: nie, nie mogę tego zrobić. Co istotne, Seward zaznaczyła, że chociaż księżna Kate wygląda promiennie, powrót do pełni sił jeszcze trochę potrwa, a udział w oficjalnych wydarzeniach to dla niej duży wysiłek. Może daliśmy się uśpić w poczuciu, że będziemy ją widywać cały czas, bo wygląda tak niesamowicie. Ale to musi być wysiłek, żeby tak wyglądać, kiedy nie jest się w stu procentach pełnym energii, przyznała w rozmowie z portalem Hello.
Analiza. Aniela Kożuchowskiej to tak naprawdę Izabela Kisio. Wyliczamy podobieństwa. Nowy serial Netflixa podbija serca nie tylko polskich fanów platformy. Aniela to przełomowa rola w karierze Małgorzaty Kożuchowskiej. W sieci pojawiły się jednak porównania do Izabeli Kisio-Skorupy. Czy twórcy produkcji zainspirowali się postacią kontrowersyjnej celebrytki? Sprawdziliśmy. Aniela z Małgorzatą Kożuchowską w roli głównej w reżyserii Jakuba Piątka i Kuby Czekają i ze scenariuszem Pawła Demirskiego to najciekawszy i najpopularniejszy polski serial sezonu. Produkcja Netflixa spodobała się nie tylko polskim widzom, ale trafiła też do zestawień hitów platformy w Czechach, Ukrainie, Turcji, Islandii, na Słowacji czy Węgrzech. Co ciekawe, serial spodobał się ze sporym zainteresowaniem także w krajach Ameryki Południowej, Argentynie, P A, Chile czy Urugwaju. Historia Anieli Krajewskiej, która bywa na ściankach i wiedzie luksusowe życie, a potem z dnia na dzień traci wszystko i musi odnaleźć się w brutalnej rzeczywistości, głównie bawi, ale też zmusza do refleksji. Już po publikacji zwiastuna produkcji w sieci pojawiło się wiele porównań bohaterki granej przez Małgorzatę Kożuchowską do Izabeli Kisio-Skorupy. Postanowiliśmy podsumować to, co zobaczyliśmy na ekranie telewizyjnym i zestawić to z celebrycką aktywnością mamy Aleksandry Kisio. Daniel Martyniuk pochwalił się prezentem na Dzień Ojca. Uroczo. Daniel Martyniuk chętnie dzieli się w mediach społecznościowych wydarzeniami z życia prywatnego. Pokazał, jaki prezent otrzymał na Dzień Ojca. Daniel Martyniuk ma już kilkuletnią córkę Laurę z poprzedniego związku z Eweliną Golczyńską. Ich relacja nie przetrwała próby czasu. Nie mają dobrych relacji. Syn Zenka Martyniuka odnalazł jednak szczęście u boku Faustyny, z którą stanął na ślubnym kobiercu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zaledwie rok później para ogłosiła, że spodziewa się dziecka. piętnastego czerwca bieżącego roku zakochani pochwalili się w mediach społecznościowych, że ich pociecha jest już na świecie. Teraz Martyniuk pokazał, jak świętował Dzień Ojca. Daniel Martyniuk pochwalił się prezentem na Dzień Ojca. Urocza relacja. Daniel Martyniuk aktywnie prowadzi media społecznościowe.
Jego instagramowy profil obserwuje ponad piętnaście tysięcy użytkowników. To właśnie na tej platformie syn piosenkarza opublikował krótkie nagranie z okazji Dnia Ojca. Daniel Martyniuk pochwalił się prezentem, jaki otrzymał. Zaprezentował pudełko z napisem Tato, kocham cię, a w środku znajdowało się niemowlęce body z nadrukiem Nasz pierwszy dzień taty. Kadr znajdziecie w naszej galerii zdjęć. Nie tylko Martyniuk jest szczęśliwy z narodzin małego Floriana. Niedawno żona piosenkarza Disco Polo udzieliła krótkiego wywiadu na temat wnuka. Dziękujemy za gratulacje. Najważniejsze, że wnuk jest zdrowy, dziesięć punktów w skali Red Apgara, powiedziała Danuta Martyniuk w rozmowie z portalem Show News. Chorosińska świętowała Dzień Ojca. Nagle zaczęła udostępniać zdjęcia polityków. Dominika Chorosińska postanowiła podzielić się z obserwatorami wpisami z okazji Dnia Ojca. Oprócz zdjęcia z mężem i synem wrzuciła jednak także fotografie innych polityków. Dominika Chorosińska należy do grupy gwiazd, które bardzo aktywnie udzielają się w mediach społecznościowych. Polityczka nie zrezygnowała z okazji i na Dzień Ojca również zdecydowała udostępnić post z mężem. Co ciekawe, na tym jednak nie skończyła i następnego dnia opublikowała kolejne wpisy związane ze świętem. Tym razem jednak na jej profilu pojawiły się zdjęcia innych polityków. Dominika Chorosińska udostępniła zdjęcia polityków. Internauci nie kryją zdziwienia. Dzień Ojca, święto wielkiego serca i silnych ramion. Drodzy ojcowie, tatusiowie, tatkowie. Dziś wasz dzień, wyjątkowy, pełen wdzięczności i ciepłych myśli, zaczęła Chorosińska pod pierwszym postem z okazji Dnia Ojca, zamieszczając dalej obszerne życzenia. Na zdjęciu możemy zobaczyć uśmiechniętą polityczkę z mężem i synem. Post ten nie wywołałby większych emocji, gdyby nie fakt, że Chorosińska postanowiła we wtorek dwudziestego czwartego czerwca udostępnić kolejne wpisy związane ze świętem. Na Facebooku posłanki mogliśmy zobaczyć fotografię Mateusza Morawieckiego i Karola Nawrockiego, do których postanowiła dodać między innymi cytaty polityków. Kinga Rusin musi pękać z dumy. Jej córka właśnie to ogłosiła.
Nawet o tym nie marzyłam. O Idze Lis w ostatnich miesiącach coraz częściej jest głośno. Młoda reżyserka przekazała właśnie bardzo ważne wieści. Iga Lis jest młodszą córką Kingi Rusin i Tomasza Lisa. Choć od lat stara się dbać o swoją prywatność i unikać blasku fleszy, w ostatnich miesiącach nieco się to zmieniło. Wszystko za sprawą premiery filmu, który wyreżyserowała. Bałtyk autorstwa Lis zdążył zaliczyć już spory sukces, gdyż z końcem maja otworzył on sześćdziesiąty piąty Krakowski Festiwal Filmowy. Niedawno młoda reżyserka ogłosiła nowe wieści w związku z jej produkcją. Ma co świętować. Iga Lis przekazała wieści. Gdy pracowałam nad moim pierwszym filmem, nawet nie marzyłam o tym. Na miesiąc od otworzenia przez Bałtyk krakowskiego festiwalu, Iga Lis poinformowała, że jej film osiągnął kolejny sukces. Wreszcie mogę się podzielić wiadomością, że Bałtyk trafi do kin. Gdy pracowałam nad moim pierwszym filmem, nawet nie marzyłam o tym, że w niedalekiej przyszłości będzie go można zobaczyć w kinie, na dużym ekranie, przekazała w nowym poście na Instagramie reżyserka. W dalszej części publikacji podziękowała osobom, z którymi współpracuje oraz przekazała kilka myśli związanych z tworzeniem w branży filmowej. Uwielbiam kino dokumentalne za szczerość, wrażliwość i autentyczność opowiadanych historii. Wierzę, że właśnie takie kino powinno docierać do jak najszerszej publiczności, bo to w spotkaniu z widzami nabierają one pełnego znaczenia. I na to spotkanie z widzami cieszę się najbardziej, dopisała dalej Lis. Na udostępnionych przy tym zdjęciach możemy zobaczyć Igę reklamującą film, nosząc na głowie czapkę z daszkiem z napisem Bałtyk. Michelle Obama zabrała głos w sprawie rozwodu. Ależ słowa! Michelle Obama w końcu zdradziła, dlaczego nie pojawia się u boku męża podczas oficjalnych wydarzeń. Czy te słowa uciszą plotki o rzekomym kryzysie w małżeństwie Obamów? Michelle Obama i Barack Obama poznali się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym w firmie prawniczej Sidley Austin, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wzięli ślub. Małżonkowie doczekali się dwóch córek i przez lata uchodzili za jedną z najzgodniejszych par światowej polityki. W ostatnim czasie zaczęły się jednak nasilać plotki o ich rzekomym rozwodzie. W kuluarach plotkowano, że były prezydent U S A miał mieć romans z Jennifer Aniston. Teraz na temat rewelacji dotyczących rzekomego rozwodu głos zabrała Michelle Obama. Michelle Obama ucisza plotki o rozwodzie.
Doniesienia o tym, że w małżeństwie Obamów ma nie dziać się dobrze, gruchnęły po tym, jak Michelle Obama nie towarzyszyła mężowi podczas pogrzebu Jimmy'ego Cartera. Polityk był również sam na inauguracji Donalda Trumpa na prezydenta. Zagraniczne media rozpisywały się wówczas, że absencja byłej pierwszej damy ma wynikać z tego, że jej relacje z Obamą są wręcz toksyczne. sześćdziesięciojednolatka ma jednak inne zdanie na ten temat. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Ciekawe najlepsze gorące ze świata gwiazd. Nie przegap najważniejszych wiadomości na portalu plotek kropka p l i śledź nas na Facebook, Instagram, TikTok i YouTube.